Do placu Długosza przylega od strony rynku skwer Stanisława Pieczki. Warto o nim wspomnieć ze względu na figurę S W Jana Nepomucena. Rzeźba zdobiąca skwer, przypisywana Johannowi Melchiorowi Oesterreichowi, twór Y kolumny maryjnej na rynku, to kolejny piękny przykład śląskiego baroku. Święty Jan, otoczony aniołkami, daje jałmużnę potrzebującemu. To o tyle ciekawe, że motyw jałmużny w wolno stojących rzeźbach na Śląsku wykorzystywano niezwykle rzadko. Figura pochodzi z pierwszej połowy osiemnastego wieku i początkowo zdobiła dziedziniec klasztoru Dominikanek. Na obecne miejsce trafiła na początku dziewiętnastego stulecia, ale wówczas jej sąsiedztwo było znacznie bardziej prestiżowe. Tło dla figury tworzyły okazały gmach szkoły oraz duże kamienice ze sklepami.